Dziś w programie Skaner Grudziądza mieszkańcy miasta z bliska przyjrzeli się największej drogowej inwestycji, jaką jest trasa średnicowa. Trasa średnicowa w Grudziądzu była otwarta na razie na kilka godzin i nie dla samochodów, a dla mieszkańców, którzy mogli zobaczyć postęp prac na placu budowy. Dwujezdniowa droga z wiaduktem wyprowadzi rosnący z roku na rok ruch tranzytowy poza główne ulice miasta. Prace przy drugim etapie dobiegają już końca. Ten odcinek ma prawie 1,5 kilometra i umożliwia zjazd z autostrady A1 w kierunku Malborka. Frekwencja podczas zwiedzania drogowej inwestycji była duża, bo mieszkańców interesuje każde realizowane w mieście zadanie, zwłaszcza rozwiązania komunikacyjne.
My jesteśmy akurat z Mniszka, znamy tu na bieżąco wszystko, ponieważ jesteśmy tu praktycznie co drugi dzień, czy co dzień, nawet bo ja na kijkach chodzę. Pozytywnie, no mieszkańcy jak najwięcej powinni wiedzieć o tym i myślę, że dosyć duża frekwencja nawet jest, co jest dobre według mnie.
To jest ważna, ważna trasa przelotowa dla Grudziądza, nie? Bo to wszystko się zatrzymywało przez miasto, a tam było tłoczno.
Bardzo dobra inwestycja, pomoże mieszkańcom żyć, jeździć, zwiedzać, turystom spoza Grudziądza. Naprawdę jestem pod wrażeniem.
To nie był łatwy odcinek grudziądzkiej obwodnicy. Jej zakres obejmował m.in. przebudowę ulicy Południowej i Rataja. Dużym wyzwaniem była budowa wiaduktów, które przebiegają nad bardzo ruchliwą drogą krajową nr 55 i nad linią kolejową.
Każda budowa drogowa, która jest prowadzona na terenie miasta, jest to prowadzona budowa na terenie żywej tkanki, gdzie trzeba przeprowadzać jakieś przepięcia wodociągów, kanalizacji, nie odcinając mieszkańców w ogóle albo na zbyt długi okres czasu. Więc jest duża praca logistyczna, czasami zdarzają się jakieś niespodzianki z tego, na przykład w ten sposób, że wodociąg czy linia energetyczna, która biegnie na mapie w jednym miejscu, w rzeczywistości jest kilka metrów dalej, co powoduje jakieś tam, powiedzmy, problemy. Trzeba być wyczulony, żeby nie doszło do jakiejś większej awarii, bo to zawsze grozi czy wypadkiem, czy też pozbawieniem mieszkańców mediów.
Trasa średnicowa to najważniejsza z punktu widzenia mapy komunikacyjnej oraz rozwoju miasta inwestycja. Oddanie jej do użytku zamknie etap całej trasy średnicowej, podkreśla prezydent Grudziądza Robert Malinowski.
Dzisiejsze oddanie do dyspozycji mieszkańców tej trasy i oddanie jej do użytku, które powinno nastąpić 27 października, Zamknie trasę średnicową Grudziądza, czyli będzie kompletna obwodnica naszego miasta. Przypomnę, że ona jest około 12 km. Myśmy tą obwodnicę budowali etapami. Poszczególne etapy były, oczywiście wykonawca był wyłoniany w drodze przetargu i niektóre poszły po cenie niższej niż przewidywał kosztorys, więc i ta dopłata unijna była niższa, ale na cały projekt zostało nieco tych środków unijnych i minister rozwoju regionalnego zdecydował, że tą różnicę nam dofinansowuje. No 18 milionów to jest dla nas potężna, potężna ilość pieniędzy. Efekt jest taki, że jest ten czwarty odcinek, co kosztował 59 milionów, to tylko 9 milionów dopłaci miasto.
Cała trasa średnicowa pochłonęła 260 milionów złotych.
Tranzyt z miasta no, z tych głównych ciągów, czyli z ulicy Szosy Toruńskiej, z ulicy Włodka, z ulicy dalej Paderewskiego, on został, Piłsudskiego został jakby wyprowadzony już na trasę średnicową. Nam zabrakło tego kawałka tutaj, tych 800 metrów ostatnich, aby już w 100% tranzyt z miasta wyprowadzić i w tej chwili, jeżeli ktoś wyjedzie na węźle autostradowym Grudziądz, to praktycznie nie wjeżdżając w ogóle w miasto, tym fragmentem wyjedzie w północnej części miasta i praktycznie całe miasto minie w 10 minut.
To wszystko w programie Skaner Grudziądza. Na kolejny zapraszamy za tydzień.